Autobiografia 2020. A mówili, że te rapy to łatwizna. Ile czasu mi się zeszło, się nie przyznam. Lecz zacznijmy od cyferek. 7-0. Łatwo zliczyć, że pół wieku już minęło. Do połowy tej połowy było łatwo. Za to potem się zmieniło, zgasło światło, była wóda, była depra i brak siły, a po nocach czasem sznury mi się śniły. 4 lata tak minęły, potem zmiana, z podniesioną głową wśród tych na kolanach. Praca, studia, żona, dzieci, internety, polityka, telewizja i gazety. Choć nie dla mnie gierki, kino, laski nagie, To od czego CC, AD, WCAG. Za tą AllY będę bił się choćby z bykiem. I tak MC został w MC naczelnikiem. Dziękuję mojej córce Mai, która pomogła mi to nagrać i za to ją nominuję do tego, żeby teraz ona się pochwaliła, jak zrobi Hot 16 Challenge. Nominuję też Anię Antoszek, moją siostrę, druha Piotra Kowalskiego i naszego szantyrapera Romana Roczenia.